Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcineczku. Idziemy dzisiaj trochę pookradać. Tutaj widzę, że jest zejście do starych, powiedzmy, czeluści więziennych. Czy my tutaj coś znajdziemy dla siebie? Ciężko powiedzieć, ale może akurat zostało coś tu poukrywane, czego nie widać. Ale tak na dobrą sprawę jeszcze tu... O! Dźwignia. Nie wiem, co ona zrobiła, ale coś na pewno zrobiła.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Wszystko pozamykane na klucz, a tą dźwignię orkowie niewolnicy. Aha. Dobra, może lepiej ich zamknąć. No dobra, tego się nie spodziewałem. Więzienie jest pozamykane. Pytanie, gdzie można... A, ja zamknąłem tą kratę. Okej. Słychać jakieś pełzacze. Dobra, czy tutaj mi ludzie jacyś powstają, czy po prostu tu nikogo nie ma? Jakiś łuk, spoko, miód. Skradanko mamy w razie czego, bo ktoś tu se śpi. Klucz Gomeza. Czy ja zdobyłem właśnie dwa klucze Gomeza? Nie, tylko jeden. Dobra. To na pewno nam się przyda. Tylko pytanie, gdzie on zgubił klucz? Czy mu wypadł gdzieś na zewnątrz? To może być interesujące.
Tak mi się właśnie wydawało.
Owieczki mają, tu jakieś knechtów.
Słyszałem coś innego.
Tego mogę okraść.
Jego czyny były sprawiedliwe.
Ukradnij strzały?
Zrobiłbym to inaczej.
No to dawaj.
Lepiej zostawię to w spokoju.
71 strzał.
Zrobiłbym to inaczej.
Czy tam do więzienia mogę wejść?
Taka jest bowiem wola Innosa.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Oczywiście, że nie mogę.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Pytanie, kto będzie miał klucz? Brutus.
Hej, ty!
Siema, Brutus.
Czym się tu zajmujesz?
Szkolę chłopaków, uczę ich, jak wyrobić sobie stalowe mięśnie. Zajmuję się także więźniami. Jestem dla tych bydlaków jak cholerny ojciec. Ale przede wszystkim potrafię zmusić ich do mówienia. Wierz mi, wiem, jak każdego skłonić do mówienia.
Brzmi strasznie przyjemnie.
Ale te zawszone tempaki, których tu teraz mamy, nie mają zbyt wiele do powiedzenia. I nie pozwalają mi zająć się tym gornem.
Czy on może mnie przeszkolić? On będzie chciał kasiorę, ale możemy sprawdzić.
Hej, ty! Możesz mnie przeszkolić?
Pewnie pomogę ci stać się silniejszym, ale nic za darmo.
Ile chcesz?
Wychodzisz poza zamek, prawda? Oto moja propozycja. Mój czeladnik Den uciekł podczas ostatniego ataku. Zawsze strasznie łatwo ulegał panice. Ale nie zwiał z pustymi rękami. Zabrał ze sobą zawartość naszej skarbony.
Jakiej skarbony?
Mamy skrzynię, w której przechowujemy zgromadzone rzeczy. To była okrągła sumka. W skrzyni znajdowało się 200 sztuk złota i trochę cennej biżuterii. Jeżeli przyniesiesz mi złoto, będziesz mógł zatrzymać biżuterię, a ja cię przeszkolę.
Dobra.
Mam coś dla ciebie.
100 doświadczenia.
Znakomicie. Jeśli chcesz, mogę cię szkolić.
Spoko. Dobra.
Chcę być...
Nauczysz mnie?
Nie mogę.
Do 90. No tak myślałem, że nie nauczy mnie.
Wiesz, gdzie skierował się Den?
Jak najdalej stąd. Myślę, że mógł udać się w stronę przełęczy.
Dziękuję. To bardzo pomocne.
No cóż mogę powiedzieć? Nie mam pojęcia, dokąd poszedł.
Dobra, 100 doświadczenia zdobyliśmy, no to zawsze warto.
Nie wiem, w co mam wierzyć.
Dzisiejszy odcineczek chyba będzie nieco krótszy, bo ja już powinienem iść spać, bo jutro do pracy muszę wstać.
Zatrzymaj się! Kim jesteś?
Nieważne, kim jestem, ważne, skąd przychodzę. Niedawno przekroczyłem przełęcz. Będziesz sprawiał problemy, czy po prostu pozwolisz mi wejść?
Skąd miałem wiedzieć? Oczywiście, że cię wpuszczę. Wchodź.
Dobra. Tu jest trochę paladynów, tutaj jest jakiś kucharz. Czy ty mnie czegoś nauczysz?
Hej!
Łapy precz od moich garnków. Nikt nie będzie ich ruszał. Ja odpowiadam za jedzenie, a to oznacza, że nikt inny nie ma tu wstępu. Rozumiemy się?
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Kto wybrał cię na kucharza?
Kapitan Garond. Nim zostałem więźniem, byłem kucharzem we Wściekłym Dziku.
Ode mnie tego nie
Za co cię zamknęli?
Między mną a pewnym gościem doszło do małej sprzeczki z użyciem tasaków.
Mam własne zdanie na ten temat.
Jakieś nowe wieści?
Jeśli chcesz poznać najnowsze wieści, pogadaj z rycerzami. Ja tu jestem tylko kucharzem za kratkami.
Nie patrz tak na mnie, znam ten zamek lepiej niż ty, czy paladyni.
Nie potrzebuję jeszcze.
Zgadniesz dlaczego? Odpuść, nie wyglądasz mi na dawnego więzienia, jak uważasz, ale jeśli będziesz potrzebował pomocy, wiesz, gdzie mnie szukać. Zobaczymy. No dobra.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Wodę jak ukradnę, to będzie jako kradzież. Ale tak, ja bym sobie oskubał na razie pokoje paladynów, a oni raczej będą chcieli się obudzić, jeśli wejdę. Także musimy to zrobić po cichutku. Mamy już drugi klucz Gomeza, także fajnie. A jakieś tam zapasy strzał, bełtów, jakieś miksturki czy coś. Dobra, tu chyba nic więcej nie znajdę u niego. Nie będziemy go budzić, jest 3:00 w nocy. No to miejmy serce. Dobra, tu coś mogę znaleźć, czy nic nie mogę znaleźć?
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Mądrość bogów znaleźliśmy, to też spoko. I nie mogę okraść paladynów, znaczy się oni mają dużo zręczności. Dobra, no to sporo złota wpadło. No, ciekaw jestem, kto będzie miał ten klucz do, powiedzmy, jak to się ładnie nazywa, do magazynu, do tego kuferka. No tutaj jest sporo sekretów. Dobra, czy ty nic nie zwrócisz na mnie uwagi? Sekrety niebieskiego kunsztu?
Potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Zaraz sobie to sprawdzimy.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy. Nie można być tego pewnym.
Dobra.
Nie mów, że o tym nie wiedziałem.
Tutaj nikt nie śpi. To jest podejrzana sprawa.
Nie rozumiem w ogóle, czego cię to przejmuje.
Dobra, trochę złota, trochę srebra, także całkiem fajnie, przyjemnie. Dobra, tutaj mamy klucz. Czy tutaj ktoś siedzi? Liścik, kuferek oczywiście.
To było oczywiste od dawna.
Bitwa o Warant. Zaraz przeczytamy sobie te wszystkie książki, bo może coś tam... Sposób wydobycia rudy. Okej.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Czy teraz będziemy mieć... No tu jest oczywiście trucizna za darmo. Tu mamy kolejne trzy, mamy jeszcze jakieś książki nieprzeczytane. Bitwa o Warant 2.
Naprawdę w to wierzysz?
Mądrość bogów to chyba już czytaliśmy.
Się właśnie wydawało.
Boskie płomienie czytaliśmy, a tak zaskoczenie właśnie długiej Lemara musimy wziąć. Poddawać.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Dobra, tutaj to już chyba wszystko w miarę poprzeczytywane.
Zostawię to w spokoju.
Schemat na zbroję, na formułę. Dobra, zobaczmy, co tutaj się kryje. Czy nas coś zaskoczy, jakiś szkielet albo coś? Nie, na szczęście nikogo nie ma.
Niby wiadomo,
Magiczny pancerz to nic interesującego, ale to oczywiście mamy
Ode mnie tego nie dostał.
różne skarby. Może coś jeszcze pochowane po kątach, ale chyba nie.
W ogóle sprawy ze swoich grzechów. Nie wie, komu wierzyć. Mam własne zdanie. Widzisz, już
O, magiczna ruda. Niebezpieczne nie jest hodować rudę. Jakiś zwój? Co to za zwój?
Lepiej zostawię to w spokoju.
Stara maczeta. Dobra, jakieś tam wypędzenie zła paladynów. No to raczej to paladyni powinni tu zostawić. Stara monetka, jakieś tutaj inne fajne dobroci. Jojo, ile tu wam wpadało. Kuszników dwójka nam wpadła. Żelazny łuk wojskowy. No to całkiem solidny łuk, można powiedzieć. Surowa stal, to też się cieszę, że nam wpadło. Może Engor będzie miał na sprzedaż jakąś? Ostrze to nie za bardzo fajne. No i kuferek niestety na klucz.
Bez właściwego.
To już drugi kuferek na klucz.
Pewnie będą mieli go paladyni. Jako że już jest nowy dzień, to pewnie będę mógł się pomodlić do Innoska. I oczywiście to zrobimy. Tylko obawiam się, że ostatnio modliłem się za zręczność i nie wiem, czy nie ma limitów na rozdział. Także trzeba by sprawdzić, bo może możemy się uczyć ograniczoną liczbę razy na rozdział siły zręczności punktów trafień. Także przydałoby się zdobyć te wszystkie bonusy. Właśnie, zręczność, ale zręczność też nam się przyda. Zdobyć te wszystkie bonusy w tym rozdziale, bo w następnym, jeśli zdobędziemy, no to też fajnie. Tu jeszcze na górę nie przepatrzyłem dalszych komnat. Gorzej, jeśli ten klucz wypadł mu gdzieś poza, powiedzmy, jak to się ładnie nazywa, poza zamek i będziemy musieli wyjść na zewnątrz. Dobra, knecht. Oj, magiczne zwoje to lubię. Czy tutaj nie ma żadnej tabliczki schowanej? Niestety nie. Ale fajnie, że ktoś tutaj se stoi, nadzoruje, pilnuje. Tutaj oprócz ataku smoków to on jest bezpieczny, że tak powiem. Chyba że jakieś smoki zaatakują w międzyczasie zamek. Tu nic, tu nic, tu jakieś dżiny, inne rzeczy. Tu nic, nic, nic.
Przecież wiadomo o tym od dawna.
Kuferek możemy oczywiście otworzyć.
Skąd ty to masz? Tak mi się właśnie
Kolejne zwoje.
gdzieś z tobą zgadzam. Skąd ty to masz?
Światełko, lekka ryba.
Naprawdę nie mój problem.
I cóż, chyba większość mamy oplądrowane, co się tutaj da. Trzeba będzie pogadać z ludźmi, może tam ktoś tam se powstaje. Ale tak, jeszcze tu można by było pozaglądać. Tu na pewno są drzwi zamknięte. Tu raczej nic nie znajdę, ale lepiej sprawdzić. W razie czego możemy się nauczyć akrobatyki od Boostera, bo zagadał nas, że chodzimy jakoś sztywno, jak tam przebiegałem sobie między odcinkami.
No dobra, to tutaj to by było chyba na tyle. To co, możemy się przespać do 8 i w zasadzie wtedy wszyscy powinni być na swoich miejscach. Ustąpisz mi łóżeczka, czy będziesz mnie chciał bić? Na szczęście nie chcesz mnie bić.
Chwała Innosowi!
Tego jeszcze nie ma? O której on przychodzi? Czy on dopiero idzie? On dopiero idzie.
Niech żyje król!
Dobra.
Chwila!
Ach, więc to ty jesteś tym człowiekiem, który przekroczył przełęcz.
Tak.
Wspaniale, jestem Engor. Zajmuję się tą ekspedycją. Tylko sobie nie myśl, że możesz dostać cokolwiek za darmo. Z drugiej strony, jeśli masz w kieszeniach trochę złota, zawsze jestem gotów ubić jakiś interes.
Podobno to ty jesteś odpowiedzialny za rozdzielanie racji.
Zgadza się. A co? Może mam cię jeszcze nakarmić? Jeśli czegoś chcesz, musisz za to zapłacić, jak cała reszta.
Masz dla mnie coś ciekawego?
Mogę ci załatwić ciężką zbroję. Oczywiście nie jest to tani towar. Przyjdź do mnie, kiedy już zdobędziesz złoto, a dobijemy interesu.
Gdzieś tu podziewał się też lekki pancerz. Mieliśmy tutaj zwolenników łuków i szpad, ale gdzieś się zapodzieli. Jednakże gdybyś do nich należał, to bezproblemowo mogę odsprzedać ten pancerz. Może i kosztuje nieco więcej niż pancerz straży, ale to mimo wszystko nadal jest królewski pancerz. Dobra, bierzemy ciężki. No, on jest słabszy, ale kupimy, bo jesteśmy strażnikami.
Daj mi zbroję.
Proszę, zapewnia doskonałą ochronę.
O, gdzie mogę się zdrzemnąć, że co nie dość, że tyle żresz, to jeszcze chcesz spać. Możesz się przespać w jednym z pokojów na piętrze. Tylko nie łaź nigdzie więcej, jasne, jak słońce.
Być może będę mógł pomóc.
Pewnie. Czemu nie? Przyda mi się pomoc.
Co jest do zrobienia?
Nasze zapasy żywności są niewielkie. Szczególnie potrzeba nam mięsa. Zatem jeśli mógłbyś dostarczyć nam trochę mięsa, surowego lub gotowanego, szynki lub kiełbasy, bylibyśmy ci bardzo wdzięczni. Co ty na to? Pomożesz nam?
Pewnie.
Nie martw się. Przyniosę ci mięso.
2 tuziny sztuk mięsa pozwoliłyby mi napełnić kilka głodnych brzuchów. Wróć, kiedy już zdobędziesz mięso. A teraz muszę wracać do pracy.
Dobra, rezygnowną kradzież raczej możemy. Proszę, oddaj mięsko.
Proszę, przyniosłem ci coś.
Przyniosłeś wystarczająco dużo mięsa. To powinno wystarczyć na jakiś czas. Ale nie myśl sobie, że cokolwiek dostaniesz za darmo.
Okej.
Pokaż mi swoje towary.
Dobra, pręty masz, to bierzemy. Wytrych jeden wezmę, zobaczmy, mamy dość sporo jeszcze. Więc tutaj z tego nic ciekawego nie masz. Masz leczenie, to leczenie bierzemy, pewnie, że bierzemy. No i cóż, w zasadzie to tyle, co byśmy chcieli. Mikstur na razie nie ma potrzeby. No dobra, czy ja tu mogę jeszcze kogoś pookradać, tak żeby...
Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
Ty miałeś chyba trudną kradzież, to cię nie okradnę.
Hej! Trudno mi w to uwierzyć.
Mamy 75 zręczności.
Człowiek nie wie, komu wierzyć. Jego czyny były sprawiedliwe.
Tu knechtów chyba też nie mogę, ale tam jednego mogłem okraść ze strzału, więc lepiej sprawdzić.
To rzeczywiście prawda. Nie zasłużył na coś takiego.
Dobra, pogadamy jeszcze z Garondem.
No widzisz, już mi lepiej.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Może kogoś będę mógł jeszcze okraść.
Będę się
Czy tu coś ciekawego leży? Raczej nie. Tu jest kuferek, ale czy oni się rzucą na mnie?
Żal biedaka.
Widzi i słyszy się to. To żadna tajemnica.
To nic nowego.
Dobra, mapa Górniczej Doliny i mnóstwo złota, super.
Nie mów, że to nieprawda.
Orik, mogę cię okraść? Ser, będzie bardzo trudna kradzież, no to na pewno nie.
Na czym polega twoje zadanie?
Jestem oficerem strategicznym króla. Aktualnie podlegam wielmożnemu kapitanowi Garondowi. Jesteśmy ostatnimi paladynami na zamku. Pozostali albo uciekli, albo polegli. Naszym zadaniem jest doprowadzić tę ekspedycję do szczęśliwego końca. I tak też uczynimy. Na Innosa tak uczynimy.
Mam dla ciebie wiadomość.
O co chodzi?
Twój brat nie żyje.
Mój brat? Innos wystawia mnie na ciężką próbę. Mój brat zginął jako jego oddany sługa. Ta wiadomość przeszyła me serce jak strzała. Jedynie w modlitwie odnajdę siłę.
Jak wygląda sytuacja?
To, że się pojawiłeś, daje nam nadzieję. Potrzebujemy cię. Idź porozmawiać z Garondem. On wszystko ci wyjaśni.
Hej!
Jeśli znajdę magiczną rudę, to co z nią zrobić? Przynieś ją do mnie, odkupię całą po pełnej cenie. Świetnie. Okej.
Z którą grupą kretów poszedł Diego?
Diego, ten skazaniec, jest w grupie paladyna Sylwestra.
Jak wygląda sytuacja?
Obóz jest otoczony przez orków. Nieźle się okopali. Bardziej alarmujące są jednak ataki smoków. Zniszczyły już cały zewnętrzny pierścień. Kolejny atak smoków przyniesie ze sobą jeszcze dotkliwsze straty.
Ile jest tych smoków?
Nie wiemy dokładnie, ale pewne jest, że więcej niż jeden. To jednak nie wszystko. Cała górnicza dolina jest pełna bestii, wspomagających smoki. Nie oszukujmy się. Bez posiłków z zewnątrz nasze szanse na przeżycie są nikłe.
Okej.
Tak mówią pisma.
Skąd się tu wziąłeś? Nie jesteś górnikiem ani jednym z moich ludzi.
To żadna tajemnica.
No, słucham.
Ja bym tego nie zrobił.
Przeszedłem przez przełęcz.
Przełęcz? I udało ci się przez nią przedostać?
Tego jest więcej, wierz mi.
Na Innosa! Jakie są twoje rozkazy, żołnierzu?
Naprawdę tak myślisz?
Przybywam na polecenie lorda Hagena. Mam mu dostarczyć dowód na istnienie smoków.
Nic się w związku z tym nie zmieni.
Zamierzasz więc znaleźć taki dowód, a potem wrócić do bezpiecznego miasta, co?
Nikt nie chce wiedzieć.
Coś w tym stylu.
A więc chcę dowodu.
To dokładnie moje słowa.
Dostanie go. Ale nie odeślę cię do lorda Hagena bez dokładnych informacji o rudzie.
Widzi i słyszy się to i owo.
Słuchaj, lord Hagen musi się dowiedzieć, jak wygląda sytuacja i ile rudy
Zawsze działam w imieniu Innosa.
Nikt nie chce wiedzieć.
wydobyliśmy do tej pory.
W porządku. Co mam dla ciebie zrobić?
Wysłałem 3 ekipy górników, ale żadna z nich nie przysłała mi jeszcze ani bryłki.
Tylko Innos wie, co jest dobre, a co złe.
Udasz się do każdej z nich i wybadasz, jak przebiega wydobycie.
To będzie jeszcze więcej kłopotów.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Potem napiszę list, który zaniesiesz lordowi Hagenowi.
Nie musisz mnie o to pytać.
Cóż, chyba nie mam wyboru.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Ale dlaczego właśnie ja?
Bo potrafisz prześliznąć się przez linię wroga.
Naprawdę tak myślisz?
Moi ludzie nie mieliby żadnych szans na twoim miejscu.
Tego jest więcej, wierz mi.
A ty już raz pokonałeś tę drogę. To zadanie w sam raz dla ciebie.
Lepiej uważać, co się komu mówi.
Potrzebuję lepszego wyposażenia.
Sam tak mówiłem.
Zgłoś się w tej sprawie do Tandora. On da ci wszystko, czego potrzebujesz.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Gdzie mam szukać twoich górników?
Powinien był wiedzieć lepiej.
Weź tę mapę. Zaznaczyłem na niej 2 rejony, w których prowadzimy wydobycie.
Kto ci to powiedział?
Gdybyś miał jeszcze jakieś pytania, porozmawiaj z Parcivalem.
To żadna tajemnica.
On powie ci wszystko na temat górników.
Wszystko jest możliwe.
Chcę, żebyś wypuścił na wolność Gorna.
Trzymam się od tego z daleka.
To niemożliwe. Popełnił wiele przestępstw i musi za nie odpokutować.
To przecież oczywiste.
Nie mogę go wykupić?
Cóż, istnieje taka możliwość, ale jego wolność będzie cię drogo kosztować.
Innos karze sprawiedliwie. Mogłem ci to powiedzieć wcześniej.
1000 sztuk złota. To moja cena.
To dużo pieniędzy.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
A Gorn dużo narozrabiał. Przynieś mi pieniądze, a ja puszczę go wolno.
Czemu nie doszło to do mnie wcześniej?
No dobra.
To żadna tajemnica.
Pójdziemy do Miltena, zgarniemy od niego trochę kasy.
No widzisz, już mi lepiej.
I od Tendora to może sobie weźmiemy jakąś kuszę? Zobaczymy.
Przysyła mnie Garond. Potrzebuję wyposażenia.
Broń do walki w zwarciu czy na dystans?
Dystansowa.
Łuk czy kusza?
Kusza.
Weź proszę tę lekką kuszę. Dorzucę też do niej bełty.
Dobra, pewnie to nie jest zbytnio najlepsza kusza, ale trochę bełtów też się przyda.
Mnie to już nic nie dziwi.
Milten, słuchaj no.
Hej! Garond domaga się 1000 sztuk złota za uwolnienie Gorna.
Niezła sumka. Mogę dorzucić 250 sztuk z mojej kieszeni.
To za mało. Muszę jakoś zdobyć całą resztę.
Zdobyć więcej złota. Diego jest w tym specjalistą, ale go tu nie ma. Może sam Gorn odłożył gdzieś trochę złota. Powinniśmy się tego dowiedzieć. Czekaj, napiszę do niego list. Spróbuj go jakoś przemycić do lochu.
Dobra. Wiecie co, ja bym sobie chętnie skoczył poza odcineczkiem do Khorinis, nauczył się
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Nie może tak dalej być.
zręczności, bo chyba możemy zręczności się nauczyć po 5 punktów, póki
Naprawdę sądzisz?
Nie wiem, czym on się tak Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
co. On ma tutaj trudną kradzież. Zobaczmy, czy możemy robić trudną kradzież, bo tam punkcik nam wleciał.
Tak jakby brakowało. Naprawdę sądzisz?
Ode mnie tego nie dostał.
To możemy zrobić, ale nie
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Mam tu list dla jednego z więźniów.
zawsze się uda.
Nie musisz o to, to przecież nic nowego.
Mógłbyś go przekazać?
W zasadzie nie widzę żadnych przeciwwskazań.
Nie można wierzyć we wszystko, co się
Dla kogo jest ta wiadomość?
Dla Gorna.
To bardzo ważny więzień.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Nie sądzę, żeby Garond się na to zgodził.
Moje zdanie i tak. Mam swoje zdanie na
Ale jeśli to dla ciebie takie ważne, chyba dojdziemy jakoś do porozumienia.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Czego chcesz?
Nasze racje żywnościowe stają się coraz mniejsze.
Przecież wiedział o tym wcześniej. Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Chciałbym dla odmiany najeść się do syta.
Ci powiedzieć, nie chcę już o tym słuchać.
Mam ochotę na smaczną kiełbasę i bochenek świeżego chleba.
Nie zasłużył sobie na to.
I trochę miodu. I butelkę wina.
Dlaczego dowiaduję się po prostu trzeba odczekać.
Tak, to wystarczy. Nie powinieneś mieć problemów ze zdobyciem tych artykułów. Wróć, kiedy będziesz już miał jedzenie.
Nie chcę już o tym słyszeć.
Mam coś dla ciebie. Oto jedzenie.
Nie wiem już, co przecież wiedział o tym wcześniej.
Dobrze, dawaj żarcie. Masz tę wiadomość?
Tak, proszę. Pamiętaj, to dla Gorna.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Wróć jutro. Do tej pory odbierze już twój list.
Nie wiem, czym on się tak trudno mi w to uwierzyć.
Naprawdę sądzisz?
No dobra, to nam wystarczy.
To przecież oczywiste.
Także ja wam dziękuję za dzisiejszy odcineczek.
Trudno być tego pewnym. Mi o tym nie mówił.
Nie wiem, czy można być tego pewnym.
I cóż, widzimy się w kolejnym.
Naprawdę w to wierzysz?
Cześć!